Siemaneczko, witam Was dzisiaj w mojej zimowni, gdzie przetrzymuję sobie roślinki. Zobaczymy, jak się mają banany, cytrusy i inne egzotyki. Tak widzicie, sprawuje się panel LED oświetleniowy. Zawsze to tam troszeczkę światła da na rośliny, ale zapalimy sobie normalne światło i zobaczymy, jak to się wszystko sprawuje. Tutaj mamy bananka Hayarai. Ten listek zdrowy tutaj się wysuwa, więc jest całkiem w porządku. Tutaj Orinoco Dwarf. Jak na razie też wszystko w najlepszym porządku. Troszkę zaczyna, widzę, chorować glaukum. Na niego się zaczyna robić troszkę za tego, ale może mieć też sucho. Więc to może być związane z wilgocią, ale nie chcę go podlewać, niech ma taką suszę. Obok Basio. Basio bez zmian, nawet się trochę wysunął. Jest całkiem w porządku. Ventricosum zielone, te takie wykopane, co po mrozem dostały, no one widzę trochę cierpią. Tu jakiś grzybek się pojawia. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Dracena Draco bez zmian. Tu wstawiłem też kordyliny, bo wydawało mi się, że dostały jakichś uszkodzeń mrozowych, bo takie kreseczki się na nich pojawiły, ale jak wyschły, widać, nic się nie dzieje, więc może wyjdzie na dwór z powrotem kordylinka. Tutaj mamy musa, co to jest? Tibet. Tibet bez żadnego szwanku jak na razie. Tutaj mamy Puspaj Maniale, też jak na razie w porządku wszystko. Tutaj mamy Himalayan Fruit. Też listek się wysuwa. Jak na razie nic nie gnije, ma sucho, więc go nie podlewam. Tutaj jest Jizahi i Laterita, też w porządku. Zaraz za nią jest bananek taki jak Superbum, Musela dalej, też w porządku, dwa basioki również. Cytrusy, jak widzicie, idealne listki, nic się nie obsypuje, nawet kwitnie skierniewicka, zobaczcie sobie, pięknie kwitnie. No i tutaj gujawy też bez najmniejszego szwanku, mają dość sucho, jak zaczną się z braku wilgoci liście składać, to wtedy będziemy podlewać. Jak widzicie, mango trochę dostało przymrozkiem w tych młodych liściach, ale też będzie żyło. Zaraz za nim jest tam dalej, o tam Strelicja ma się też dobrze. Tutaj są welutinki. Na razie stoją. Tu się jeden listek złamał. Pewnie jakiś przędziorek go dopadł czy coś. Trochę przychorował, ale listka wypuszcza, więc chyba przeżyje. Tu zobaczcie skierniewicką, jakie ma przyrosty ładne. Normalnie daje radę. Także cytrusy bardzo dobrze, niektóre banany świetnie. Tutaj Phoenix reclinata. Jeden listek wychodzi, drugi. Całkiem fajnie się to prezentuje. Tutaj czerymoja, jak na razie się nie obsypuje, w porządku. Maurelasek również daje radę. Także naprawdę fajnie się to wszystko prezentuje. Tutaj kolejna Dracena Draco. Tutaj macie awokado sadzoneczkę, sadzonki tych białych kuflików, jeszcze bambus. Zobaczcie na tego drzewko butelkowe. Drugi sezon, naprawdę fajna roślinka. Szeflery podobnie w porządeczku. Tutaj facjobluszcze. Troszkę coś zaczynało chorować mi tutaj babako. Listki przyschły, ale miało po prostu sucho przez pewien czas, więc je podlałem i widzę, że już te liście wyżej są ok, więc oby pieniek przeżył, to wszystko powinno sobie dać radę. Eukaliptus erythrocorus niestety słabo jak na razie, ale pień ma się dobrze, nie widać śladu pleśni, więc będzie dobrze. Tutaj jeszcze eukaliptus ficifolia. Liście te są w porządku. Tutaj czubki nieco przyschły. Zobaczymy, czy to będzie dalej postępowało, czy się zatrzyma. Ten erythrocorus nieco lepiej, ale też szału nie ma z nim. No i tutaj jeszcze jest pomarańczka jedna, tutaj mandarynka. Mandarynka taka, widzicie, lekką chlorozę ma, trzeba będzie ją na wiosnę nawozem potraktować. Eukaliptus cytrynowy. No, słabo. Niestety słabowicie. O, liście spadają. Zobaczymy, co z niego będzie. Marakuja edulis. Liście sypią się, ale nic. To nie przeszkadza. W zeszłym roku też straciła całkowicie liście i można ją nawet śmiało przyciąć. Byleby główny pieniek przeżył. Ale ma straszną suszę. Trzeba będzie je trochę podlać. No i tam z tyłu widzicie daktylowce. Może się do nich dostaniemy. Gdzie lepiej widać? O.
Daktylowce kanaryjskie z własnej uprawy, też już wysuwają się listeczki. Ładnie tutaj karłatki. Proszę, też w porządeczku karłatki. Tu daktylowiec zwykły. Tutaj karłatka chyba będzie. Też daktylowiec. Także mają się dobrze. Rosną, zobaczcie, tu z bliska. Jeszcze tą skierniewicką. No i tu pieprz, co ciekawe. Pieprz chce kwitnąć, wytwarza kwiatki. O, tu widać nawet kwiatek. Jak na razie widać, ta niska temperatura tu mu nie przeszkadza kompletnie. Na wiosnę go dam do większej donicy. Powinien zaszaleć ze wzrostem. Najgorzej się mają chyba te, tutaj widzę Cavendishe wszelkiej maści, te takie ciepłolubne bananki, no cierpią z wyniku chłodu. Zobaczymy, czy przeżyją. Mam parę w domu, więc spokojnie, nie muszę się o nie obawiać. Idziemy teraz do drugiego pomieszczenia, zobaczymy. No i zapomniałbym jeszcze o pieprzach. Jak się mają, zobaczcie sobie. Pieprz brazylijski. Przepięknie, chociaż, zobaczcie, końcówki liści mu trochę przyschły, więc jednak takie młodaciane liście przymrozek chwycił. Ale reszta jest w porządku i dobrze się mają tutaj, zobaczcie. Mają sucho, ale to nie jest tak aż sucho, żeby tak przywiędnąć. No, nie wróżę im świetlanej przyszłości. Zobaczymy. Ta fukrea jak na razie ok. Przejdziemy sobie teraz do drugiego pomieszczenia. A tutaj są tak, palmy. Tu widzicie już takie suche badyle tylko tych brugmansji. I obok nich pomidory drzewiaste. Nie podlewam na razie, niech się trochę przesuszą, żeby spowolniły ze wzrostem. Tutaj obok sadzoneczki karpobrotu. Ładnie sobie radzą. Tutaj największa moja fechoja. Też ładna. No, będzie już tych fechoi troszeczkę. Tutaj trachykarpusik. O, nie za dużo sadzoneczka, ale zawsze coś. Obok karłatka. Ładnie się mająca kufliki w środku. Tutaj pieprz peruwiański. Jak na razie w porządku. Daktylowiec bardzo dobrze.
Kordylina, kolejny pieprz peruwiański. Te, zobaczcie, eukaliptusy cytrynowe chyba będzie po nich. Trudno. Obok Waszyngtonie mają takie plameczki na liściach, ale tu się jeden wysuwa, tu drugi. Na razie nie widać śladów pleśnienia i usychania tych liści, więc chyba coś z tych Waszyngtonii będzie. Przezimują. Tutaj te z drugiego rzutu też fajnie. Tu o, widać po tych pieprzach też, że końcóweczki przyłapało. Na razie mają jeszcze trochę wilgoci, więc nie podlewam. Tutaj te wykopywane z pola brugmansy jak na razie w porządku. Kolejna ważka. Także tych Waszyngtonii trochę jest. Wszystko jak na razie ma się dobrze. Tu jeszcze te nieszczęsne żmijowce, no one dostały dość radykalnie popalić. Wam pokażę jeszcze, tu mam parę sztuk. Ale chyba dotrwają do wiosny. Jest taka nadzieja. I tu jeszcze ostatnie roślinki. Chciałem wam pokazać, a mianowicie aloesy. I one super, jak na razie się zimują, nic złego się z nimi nie dzieje. Może za wyjątkiem aloe vera, której wnętrze przegniwa, może puści jakiegoś odrosta, jest szansa, ale na razie słabowicie, słabowicie. No ale reszta, jak widać, nic kompletnie ich nie rusza. Kaktusy, zobaczcie. Opuncje, aloesy, wszystko git. Także tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami. Trzymajcie się cieplutko, cześć.